Hejka wszystkim! Tutaj! W dzisiejszym odcinku gramy znowu coś związanego z brainrotami, czyli będziemy grać w ewolucję. I dobra, to jest Milusia, Klaudusia, yy, Patyczusia. <laughs> Coś w ogóle odblokowałam przed chwilą, czekajcie, bo tu było na dole, już mi zniknęło. E, jeszcze mnie coś tu ciągnie. O, w końcu mogę się ruszyć. Dobra. No jak za darmo, to ja jestem chętna. Co ja dostałam? Skrzynkę dostałam. Okej. A otworzyć się mogę? Tu? Zobaczcie, ile ja tutaj tych rzeczy dostaję. To są w ogóle jakieś... Dobra, może podejdźmy najpierw. A, okej. Możemy zdobyć sobie zwierzaczka. Okej. No kupmy tego zwierzaczka i co? A. Okej, to jest chyba pieseł, ten czterdziestopięcioprocentowy. Szkoda, że nie koteł. Yy, piętnaście, no ale no słuchajcie, no trudno bywa i tak. I co ja mam tutaj robić? A, dobra, ja muszę tutaj zbierać sobie warzywka i owoce, to znaczy no w sumie póki co to były same owoce, no ale cicho, sza. I tylko to? Nie mam robić nic więcej. Może najpierw się przejdę, ale jest event. Tu też mogę coś zdobyć, patrzcie. A, tego nie. A, bo to za Robuxy muszę... Za czterysta mogłabym sobie wykupić. Dobrze, ale... Mm, inwentory. Ja jestem tutaj. Zwykłym. Tung, tung, szachur. A tutaj będę tym. Trala... Tym, co nie umiem wymówić. Tralarero, rarara. Yy, Okej. Tutaj za Robuxy, więc nie. Otwórzmy skrzynię. O, tak fajnie wypadła, no. Dostałam pasek. <laughs> Yy, czy mogę to? Dobra, i plus dziesięć do damage. Okej. O, to tak długo idzie. Dobra, to może wrzućmy się na jabłuszka. Golden jest. Dobra, bardziej. No i jesteśmy tralalero, tralala. Okej. A, bo to muszę polubić, to wtedy będę miała te, dobra, dodatkowe. Ej, ale znowu mam jakiś darmowy. Gwiazdki. A co mi dają gwiazdki? Dobra, nie wiem. Chyba na razie muszę... <laughs> Jezu, jak ja chodzę. Co jest?
Dobra, zbierajmy apka. I teraz zaraz będę kolejnym. I będę krokodilo bombardilo, czy jakoś tak? Boże, nie wiem. Dawajcie. No, no, no. Jeszcze jedno złote i będę miała kolejnego, no. Bombardilo, krokodilo. Yy, Okej, ale to kim będę następnym? Czekajcie, jakoś to sprawdzałam przed chwilą. Co jest? Tu? Nie. Jak ja to zrobiłam? Czekajcie, zlagowałam mózg. No przecież jakoś... Ej! Patrzcie! On mi automatycznie tutaj wali wtedy. No to tak lepiej. O tu! Wikipedia. Tutaj jest kolejny, ty, ale... Nie mam pojęcia, kim on jest, po tym przynajmniej. Nie kojarzę. Możecie mi oczywiście napisać w komentarzu w tym momencie, jeżeli wiecie, kto będzie tym kolejnym. czterysta czegoś dostałam. Matko Bosko. Ja tu naprawdę nie ogarniam. Dobra. Dawajcie, zaatakujmy świnkę. Raczej byczkę. Co tam, byczku? E, ale mam dwadzieścia dwa tych. Ja padłam? Ja padać mogę? Oh no! Za czterdzieści pięć będzie kolejne. A tu bym miała za dwa T. Dobra, mogę... O, patrzcie! Dostałam. To teraz mnie stać na ten środkowy. Dawajcie jajko. Jajko. Tu, tu, tu. No i... Nie! Ten rzadszy. Okej. Dobra, idźmy yy, na tego ptaszka. Czy on mnie też atakuje? Patrzcie, tak! On też mi zadaje. I co, teraz się to zrespi? Nie wydaje się, jakby miało się zrespić. Dobra, tu jest jakiś orzeszek. O jest, zanim ja go ubiję. Tutaj są za półtora tysiąca, no to nie. To ja nie mogę iść na takich byczków. A czy pomarańcza mnie atakuje? Nie, pomarańcza mnie nie atakuje. To miałoby sens jakiś. To czekajcie, włączcie sobie to atakowanie, żeby to samo tutaj... Nie. Do byczka nie podchodzimy, bo byczek nam może zrobić krzywdę. Ty. A dobra, myślałam, że to też jakaś pomarańcza i że mnie atakuje. I miałam what the what. Mam dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy trofea. Za każde dostaję trofeum. Okej. Okay. Za tamto dwieście pięćdziesiąt. To nie, to ja muszę poczekać. Tutaj. Nie, tutaj. Za osiem minut dostanę półtora tysiąca.
Dobra, level wbiłam. Jestem Chimpanzini Bananini. Dobra, no teraz to ma to sens, bo faktycznie tak to wygląda, ale kolejnego też nie rozpoznaję. To chyba będzie cappuccino. Ale to? Tak jak mówię, możecie ze mną zgadywać, pisać mi w komentarzach, jak myślicie, co będzie tą moją kolejną... E, ty, to on mi tak ubił? Czy ja tak byczka dałam radę? No czekajcie, idę do drugiego byczka. No w miarę szybko teraz ubijam tego byczka. Ale dużo życia mi to zjada. Mi się wydaje, że najlepszy... O, patrzcie. Dostałam kurkę. Że najlepiej będzie te siedem minut przejść i wtedy będę mogła sobie odblokować tutaj to jajko, takie złote. I czy coś jeszcze mogę odblokować? Tutaj muszę Robuxy dać i wtedy dwa razy więcej zbieram tych. Okej. Za dwadzieścia diamentów tu coś mogę. A tu jest Escape, Tung Tung Park. Czyli pewnie jak przejdę tutaj te wszystkie już, to będę mogła iść do kolejnego poziomu. Dobra, atakujmy. O, teraz te, te ptaszki mam na hita. Więc tutaj koło tego drzewa tak się wydaje, że jest najrozsądniej mi się kręcić. A czy jak padnę, to mi się level zeruje? No czekajcie, chodźmy do tego byczka. I zobaczmy, czy jak padnę. Nie, nie zeruje mi się. Więc się tak dosyć opłaca mi chyba tam chodzić, mi się wydaje. W tych okolicach. Dobra, atakujemy. Ile ja dostaję procent za takiego byczka? Eee, malina, ja za takiego byczka to ja bardzo dużo dostaję. Dobra. Oj. Huh, było blisko, czekajcie. Ja teraz ubiję coś słabego, pomarańcza ubiję i pewnie wbiję poziom. Dobra. Jasne. Nie ogarnęłam, że teraz może być ten kolejny. Mi się wydaje, że to będzie cappuccino. Tak bym obstawiała. Na ile teraz mam? No, teraz to byczki szybciutko lecą. Nie wiem, czy... Aha, ten to na hita w ogóle zszedł. Boże, burczy mi w brzuchu. Mam nadzieję, że tego nie słyszycie. <laughs> Ale burczy mi w brzuszku. Zjadłabym coś. Możecie mi w ogóle napisać, czy wy to jecie do śniadania, do obiadu, do kolacji, bo zazwyczaj mam wrażenie, że YouTube'a się je, do, e, ogląda do jedzenia, nie? To jest jakiś taki wyznacznik.
Ale możecie mi napisać, jak wy właśnie w tym momencie oglądacie mnie. Ja bym sobie teraz zjadła kanapkę. Patrzcie, tu jest ten elefant, ten, ten yy, kaktusowy, dobra. Który to będzie? To ten będzie ostatni na pewno, a tutaj będzie jak nic ta cappuccino. Dobra, zbierajmy te trofea, żeby odblokować to jajko. Ti, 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 ti. Pięknie. Pff, patrzcie, co to w ogóle? No dobra, ale ten chicken... Patrzcie. Pff, dosłownie, na jednego hitka. Zadaję po sto siedemdziesiąt mniej więcej. Dobra. No, więc ten na dwa hity, okej. Ale sto siedemdziesiąt to jest dalej za mało, żeby iść na tamte po półtora tysiąca. One mnie tam dojadą. Dobra. Jeszcze chwilę się tu pokręcimy. Może jak balerinę zdobędziemy? I patrzcie! Dobra, czekajcie. O. Yy, mam tro- jajko. Kolejne mogę odblokować. Dawajcie. Kupujemy. Orzeszka dostałam. Ale chyba mogę tylko trzy nosić. Czekajcie. Yy, pets. Kura najmniej chyba daje. Nie, czekajcie. Trzy i pół. Hmm. Pies daje jeden. Ten dwa dwadzieścia pięć. No to nie, no to teraz mam najlepsze ułożenia. No szkoda, że nie można więcej nosić. Dobra, czy patrzymy? dwieście dwadzieścia sześć. Dobra, wbijmy tą balerinę może teraz. To w ogóle na hita. Mi się wydaje, że ja już powinnam powoli tam zacząć chodzić, chyba, wiecie? On tu strasznie szybko bije. Ile oni mają? No nie, no półtora tysiąca. No spróbujmy, co się stanie? Oj. No, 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 no. O nie, jestem tą pomarańczą. O, patrzcie, jak biję w ziemię, to się respie? Nie chciałam być tą pomarańczą, szczerze mówiąc. No to tutaj tylko nam ten elefant został. No dobra, bijmy ich. Teraz już tak powoli idzie. A co ja dostanę za orzeszka? Orzeszek nie zadaje mi obrażeń. Hmm. Średnio bym powiedziała. No dobra. Mi się wydaje, że... Bo ten tutaj tak jeździ. On powinien sobie iść już do tego kolejnego, a nie tutaj.
Co to za jakiś kwadrat się robi? Dobra. Czy nie padnę? Patrz, już powoli naprawdę nam idzie ten... O, dobra, dostałam dużo. Spoko. To nawalajmy. Co ja jeszcze tu bym mogła, żeby mi to lepiej szło? Chyba już tylko i wyłącznie robuxy zostały, ale za minutę dostanę dużo tych, tych. Sobie dużo jajek otworzymy wtedy. No, tak mi się wydaje. I jak już otworzymy te jajka... Nawalaj. A jak będę nawalała w orzeszek, też mi się respi, czyli najlepiej jest nawalać ich, a później nawalać orzeszek, bo jednak nie tracimy trochę tak jakby czasu, nie? Prawda? Więc poczekajmy jeszcze tę minutę i potem dobijemy już do tego elefanta i zobaczymy, czy możemy się przenieść. Ósmy level. Ja mam szósty. To elefant będzie siódmy, to muszę jakby skończyć elefanta i wtedy mogę dopiero się przenieść na kolejną mapę. Dobra. Chyba zaraz wbiję te... Ta. <laughs> Tutaj, co to jest? Czy ja mogę coś kupować za to? Nie. Hmm. Dobra. Bo chcę już tego elefanta. Pięknie! Yy, I teraz musiałabym wbić... Tu jakaś... <gasps> Ptakiem będę. A Wikipedia coś mi na ten temat mówi. Dobra, to patrzcie, ile tutaj jest landów, jakby tych ziem. Dobra, yy, czekajcie, bo się zlagowałam. Nie wiem, co ja mam zrobić. To bym musiała... A tutaj też jest jakiś taki słoń. Ile on ma? Dobra. Ten jest chyba bossem. Okej. Więc poczekajmy te trzynaście sekund. Otworzymy sobie jajka, wybierzemy najlepszy zestaw. Może nam się coś legendarnego trafi. I pójdziemy e, odblokować kolejną tom chyba, nie? A jemu życie... S... Ta, respi mu się życie. No, ty. Ty dobiłam go. Ale... Ja nic za to nie dostałam? Dobra, czekajcie. Odblokujmy sobie te. Mamy półtora tysiąca. No mamy w sumie dwa tysiące, więc chodźmy. Czekajcie, bo on tak skacze. Otwieramy jajka. Mm. Częsty. Nawet, ale póki co orzeszek jest najlepszy. No nie. Dajcie mi ten albo ten. No nie.
No kurczę. Beznadzieja. Ale jaja, patrzcie. No nic mi się nie trafiło. Ale dobra, myślę, że w dzisiejszym odcinku mogę tutaj skończyć i w następnym sobie odblokujemy po prostu kolejną y, miejscówę tym słoniem. Y, dojdziemy do tego, to jest chyba miasto, City, tak, do City. Więc jeżeli Wam się podobał taki odcinek, to zostawiajcie dużo łapek w górę, bo wtedy to jest znak, żeby po prostu mam, żebym więcej nagrywała takich odcinków. Subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Ja Wam dziękuję za oglądanie i widzimy się następnym razem. Pa!